Poważne życzenie, żeby już tak było, żeby nie mówić, że orzech nic innego nie mówi. Po poznańsku bym powiedział, żebyście się uszy by uwiędły mojego jamnika. Mianowicie, no żeby wam się, żebyście wyszkolili jeszcze bardziej w tym sprowadzaniu Ducha Świętego. No i tutaj nie zapisałem, ale z pamięci. Ja to czuję w rękach. Kiedy na przykład nakładam rękę przy namaszczeniu chorych. Przez to święte namaszczenie niech Pan Bóg w swoim wielkim miłosierdziu wspomoże Ciebie łaską Ducha Świętego. I wtedy wiem, że sprowadzam Ducha tą łapą, ta łapa staje się narzędziem sprowadzenia Ducha Świętego do człowieka. Nawet czasem się to odczuwa. Będzie ten sakrament. A ile tu jest podniesionych rąk, gdzie się też o to samo biega. No, ja zazwyczaj, kiedy sprawuję sakrament, to nie mam nigdy żadnej pomyłeczki. Ale jak chcę powiedzieć tak, na przykład to zazwyczaj trudno, ale spowiedź. Bóg Ojciec miłosierdzia, który pojednał świat ze sobą przez śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna i zesłał Ducha Świętego na odpuszczenie grzechów. Czujesz, co to jest? Zsyłanie Ducha Świętego. To jest to, co ja często mówię. Widzę faceta czy dziewczynę wchodzącą do spowiedzi, tam gdzie spowiadam, tak jakby ważyła sto pięćdziesiąt kilo i ze mną się równała, a wychodzi o połowę mniej. Najwyżej siedemdziesiąt. Co się stało? Sprowadzony został Duch Święty. I to jest moje życzenie. Żebyście mieli to doświadczenie, które jest doświadczeniem spełnienia powołania, sprowadzania Ducha Świętego do siebie i do innych ludzi. To już tu. Amen, amen, amen.